Są tam chłopy po drugiej stronie, ty. Bohaterowie wioski, chodźcie, 3, 2, 1. Buła, hełm, hełm spalił, hełm, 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 dajcie aurę.
Daleko.
I teraz musicie przebiec, hełm, hełmy musicie przebiec na nich, przebiegnijcie na nich.
Poty, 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 poty,
Przebiegnijcie i stack, i stack, i stack, i stack, i stack, i stack, i przebiegnijcie. Dobra, dobra, dobra. I dalej, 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 puszujecie dalej, puszujecie dalej. Tam macie melaków dalej, macie melaków tam i rędży. Rędżów i melaków macie dużo dalej. Musicie przebiec, musicie przebiec. Hełmy, dalej hełmy. Odlecz cokolwiek, koszej, koszej, odlecz. Bo ja jestem low. Przemysław, Przemysław, dla Przemysława hełm.
Kurwa. Cofnij, cofnij, cofnij.
Faust.
O kurwa, Mikesz.
Witamy w świecie Kingmakerów. Rycek, rycek potrzebny.
Rycyk to.
Cycek.
Dobra, to cofnijcie, bo chyba coś potraciliśmy ludzi.
Jakie cofnijcie, kurwa.
Nie?
My ich tu docinamy, chłopie, kochany.
Dobra, to docinajcie, bo my tu mamy jakichś typów też.
O, ale <laughs> my docinamy, ale przydałoby się jakieś małe wsparcie.
Już, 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 już.
Leżą. Dwóch.
Jeden leży.
Snajper, chodź, chodź snajper, dobra, zostaw, potem
Ja też jednego zabiłem.
Ja muszę wypierdalać to dobra jest heal.
Lecę, lecę, już zebrałem wszystko, zebrałem wszystko. Nie zabiliśmy tam.
Nie muszę.
Wcześniej nic nie było zabite, nie?
Jak tam sytuacja?
Bijemy się z tankiem.
Olejemy ich.
Healer zaraz będzie wychodził z łucznikiem. Healera, healera, sfokusujcie.
Dobra.
Healera, healera. Healera, healera. Wszystko, co macie. Go, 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 go. Padnie za chwilę. O, ale pięknie nie trafi.